5:06 dnia kolejnego, a my zaczynamy od nowa. Dzień kolejny, a place te same. Jak to jest? Kilkanaście minut za nami, 2,60 ustrugane. A my, skoro jesteśmy już na placu zabaw, zobaczcie, miejsce do fiflaków. Spróbujemy zrobić parę pompek. Dzisiaj wypadałoby zrobić 6. Dobra, udało się. Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Nie ma to jak bocianie gniazdo o poranku. Patrzcie, dokładam 5,40 do urobku. To wczoraj w Kwidzynie jaka bida była. Tutaj drugi plac i już mam forsy jak lodu. Lecim teraz na teren szkoły, bo dziś odbywają się te egzaminy ośmioklasistów, czy tam ósmoklasistów. No i co, przez 2-3 dni szkoły będą nieczynne. A więc na spokojnie można zrobić teren szkoły. Dobra, będzie to trzeci obiekt. 20, 40, 60, 80, 90 zł, 40 i piąteczka. Ona to poleżała nieco dłużej. Mnie to nie było ze 2 tygodnie i proszę, jak fajnie. To ile mamy? Ze 14 ziko już spokojnie, co? Ej, tu mam fajny sygnał jakiś taki. Co? <laughs> Patrzcie, 2 ziko. Co to za cudo? Ja pierdzielę. Elżbietka. 1 funt. Wow. To jest 5 ziko, nie? Około. Nie, no jest po prostu urodzaj dzisiaj. Coś pięknego. Dolazło jakieś 40 groszy, a ja lecę na plac numer 4. Ostatnio zrobiłem się bardzo kulturalny, bo przyjeżdżam do teatru coraz częściej. <laughs> A raczej na tyły teatru. Jestem tu, gdzie znalazłem tego iPhone'a, wiecie. Może drugiego znajdziemy, co? Różnie bywa. Dobra. Jakieś 16 ziko mamy na tę chwilę. Tak, dokładnie. <laughs>
Spotkać, spojrzałem na auto,
<laughs> Ja już dzisiaj czwarty plac robię, nie?
Dzisiaj już czwarty.
Ale słuchaj, na bogato, ja jestem w szoku, już 16 zł mam i jednego funta. <laughs> Ty, normalnie byłem zdziwiony, ty kopię, patrzę, funciak, nie? Brytyjski, nie? Także wiesz, nagubili, niech gubią. Najwięcej w takich miejscach właśnie gubią, wiesz, gdzie tam się fikołki robią, nie? <laughs> No wzajemnie, dzięki serdeczne. Tu przemiły stały widz mój, poznał mnie po samochodzie.
Tak przemiło jest, jak ludzie mnie rozpoznają, zagadują. Lubię to. Daję lajka. Nie lubię za to kapsli. Wpadło 10 groszy i jest nadzieja na 5 ziko. Ładny sygnał, 30-31. No i pięknie, no i przepięknie. Tyle mamy. Jakieś dwie dyszki, 21 plus 1 funt. Bardzo mnie to cieszy. Tak, tak, i te kamienie z powrotem w piach sypie. No i patrzcie, jak to jest. Wczoraj po 4 obiektach miałem jakieś 2 ziko, a dzisiaj po 4 mam 10 razy tyle. I tak bywa, widzicie, nie ma nigdy zasady. Tymczasem lecimy na obiekt numer 5. Robię obiekt numer 5. Patrzcie, przyszła złotówka znów ustrugana. Taki bardzo cieniutki łańcuszek. Nie wiem, czy srebrny, no nieważne, ale jest zerwany. Ale ładny sygnał dawał, widzicie. Legend daje radę. A my jeszcze pobiegamy na tym obiekcie. Nie, no nie dowierzam. Tak, podrzuciłem sobie kolejną piąteczkę. To ile mam? Nawet nie wiem, ale dużo. Posypało się drobniakami. Słuchajcie, pierwszy raz od dawna zmieniłem jakieś tam ustawienia. Owszem, chodzę ciągle na Golden Field. Dyskryminacja żelaza na A. Częstotliwość zmieniłem teraz na multiczęstotliwość i wam powiem, że nawet ciekawie. Trudno cokolwiek pominąć. Ten drobny łańcuszek też znalazłem mniej więcej na tych częstotliwościach. No wam powiem, że ciekawie. Tyle, że to jest dla ludzi o silnych nerwach, bo dociera do ciebie miliard informacji na sekundę. Na dłuższą metę można się zamęczyć. Z godziny czasu tak pochodzę i oszaleję. Co chwilę są sygnały, nie sygnały. To nie jest zbyt dobry pomysł na zaśmiecone miejscówki, takie jak ta. Patrzcie, taki imbusik jakby. Heh. Także kopisz praktycznie wszystko i trudno ominąć jakikolwiek dziabąk. Co jeszcze zauważyłem, że na tych wyżyłowanych ustawieniach wykrywacz na dłuższą metę też nie wytrzymuje. Po prostu program nie nadąża. Zaczyna się wręcz zacinać. A mój łeb już dawno eksplodował. Dobra, nie wracam do tych ustawień, bo ja oszaleję. Nie na moje nerwy. <laughs> Tymczasem co? 6 obiektów, 20 parę ziko, nawet nie wiem ile. Nie chcę mnie się panie liczyć. Lecimy jeszcze ze 4 place zrobić i do domu. No i muszę wam się pochwalić, że na kryptowalutach znów zarobiłem. Także w tym roku znów kolejny raz będę płacił podatek. Także cieszy mnie to. Nie są to duże pieniądze, wiecie, tak bardziej hobbystycznie to traktuję. Od 7 lat.
Rozpocząłem równo projekt YouTube i kryptowaluty i wam powiem, że jest fajnie. Nie narzekam, ale traktuję to, mówię, jako zabawę. Nieduże kwoty, jest fajnie. Wasze zdrowie. No i zrobiłem kolejny obiekt. Tu wpadły tylko 3 monetki. Złoty 12 i wam powiem, że mi tak już łeb boli od tych dźwięków. Na tamtym placu było tyle śmieci, że oszaleć można. To był zły pomysł, żeby takie ustawienia na tamtym placu zrobić. No ale nic. Człowiek uczy się na błędach. Nie wiem, ile zrobiłem tych obiektów. 6 chyba, albo 7. No nieważne. Lecimy na kolejny. Z tego całego hobby to najfajniejsze jest to, że non-stop człowiek przebywa na słońcu, na świeżym powietrzu i jest ciągle w ruchu. Trudno się wtedy zestarzeć. Dobra, nie pyskuj pan, tylko atakuj kolejny plac. Ten plac nie był aż tak łaskawy, oddał 50 parę groszy, a ja zmykam na kolejny. Mój ulubiony plac, tu zawsze jest na bogato. Może tym razem będzie inaczej, może w ogóle nic nie znajdę. Wiecie, jak to jest. Ten placyk oddał zaledwie złoty 10 i jednego kapsla, a więc jestem zadowolony, że tak mało śmieci. Patrzcie, jaki fajny piesek obserwował mnie. No cześć, no cześć, oj, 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 jakie to maleństwo, jestem malutkie, oj, oj, oj. <laughs> Z daleka już patrzyła. Co, patrzysz, może ktoś znajomy, a tu niestety, no niestety, no takie małe. <laughs> Co pchełka? Takie małe psiunko się na mnie patrzyło, słuchajcie. O. Będziesz mi kopał, pomagał mi kopać. <laughs> Idziemy szukać skarbów? No chodź, chodź, skarbów szukać. Nie bój, nie bój. Oj, oj, oj. O, jak patrzcie, jak mnie przyszczekały. No patrzcie. <laughs> Ale się wkurzają, no tak. Ale, oj, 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 no narobiło się. No tak. Naszczekajcie. Psy mnie, panie, oszczekali. Takie przywitanie. Dobra. My szybko zróbmy tutaj ten obiekt, bo tu ludzie ćwiczą, co byśmy za dużo nie przeszkadzali. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak tam znaleźliśmy coś?
Witam, witam. Cześć. Słuchaj, zaraz 3 dychy pękną, nie? Jo. Coś koło 3 dych, nie?
A jak tam kanał? Rozwija się?
Jo, dobrze jest, nie? Nie narzekam, ci powiem.
Jedna bardzo ważna rzecz.
O, chyba 50 groszy będzie. O panie, a nawet 5 zł. <laughs> Dobrze jest. I chyba jeszcze złotówka. Wytrząchali, panie, patrz pan. Także 6 ziko już wpadło. Także jak będziecie robić fiflaki, to wyciągajcie pieniądze z kieszeni, nie?
Tak. A to właśnie moje były, wypadły mi.
No, bo tam... Tak, ja tak myślałem właśnie, nie? <laughs> Powodzenia, na razie. No i dobra, 6 ziko dorzucamy. 3 dyszki na pewno już pękli, panie. Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Ktoś to, panie, ciężarówkę rozwalił. Jakaś kraksa była. Aż tutaj koła się posypali. Tak, powinienem to posprzątać, prawda? Zaraz jakiś mędrzec napisze, że zostawiam to w piasku dla innych. Tak właśnie robię. Czekam, aż ty przyjedziesz i posprzątasz. Ja pierdzielę, patrz ta na to. Krakus, golonkowa. Niam, niam. Smakołyki same. Dobra, piasek z butów wysypany. Zrobimy małe podsumowanie, co? Ty, ale szał. 39,63. To co? Nie mam wyjścia, muszę do 4 dych doskrobać. Lecę na jeszcze jeden plac. No i dostrugałem 39 groszy, taki kolczyk z szajs metalu, a więc 4 dyszki pękli. Można wracać do domu. A ja sobie jestem w netto i będzie mnie kasowała pani Natalia, wiecie? Pani Natalia ogląda moje filmy. Dzień dobry, pani Natalio.
Dzień dobry.
<laughs> Takie rzeczy. Zaspoilerujemy pani Natalii, co będzie? Chyba tak, nie? Po znajomości. Dlatego ładnie subskrybuj mi kanał. <laughs> Trzymaj się, papaski. Pogadały my se z panią Natalią, przemiła osóbka. A ja co, zakupy zrobione i uciekam do domu. Poleżeć wentylem do góry.